Uuu, cześć, siemanko, dzień dobry. Tutaj Noemi, oczywiście, no bo kto inny. I dzisiaj tak, dzisiaj jest strasznie gorąco, a moje włosy tak się składa, że jak zwykle wyglądają jak kupa, więc hmm, co by tutaj na to zaradzić? Latem akurat składa się tak, że zawsze jest gorąco i w perukach jest gorąco, długie peruki są strasznie gorące, głowa się poci, więc pomyślałam, że fajnie by było mieć może krótką perukę, w której by było nieco chłodniej i czasami mogłabym zakryć te moje okropne kłaki, przynajmniej tymi chłodniejszymi wieczorami albo tymi chłodniejszymi dniami. No i tak się składa, że właśnie Uniwigs mi to umożliwiło. No i tak, w tym oto pudełeńku znajduje się prześliczna peruka. No i będę dzisiaj razem z Tobą ją otwierać. Także zobaczmy, co jest w środku. Zrobię to jakoś tak, nie mam możliwości inaczej. W papierku tutaj oczywiście w folice znajduje się sama peruka. Hmm. A w środku pudełka znajduje się grzebyczek z Uniwigs. On jest taki trochę inny niż wszystkie, ma takie dziwne... Mm, nigdy takiego wcześniej nie widziałam. Takie jakieś dziwne, półokrągłe włoski. Jestem ciekawa, jak to się sprawdzi w, w czesaniu czegokolwiek. W środku mamy dwie żabki takie zamienne do naszej peruki. Oczywiście nasze skarpety na głowę. Te akurat są taką, z taką siateczką. Na pewno bardziej wygodne niż te tradycyjne i oczywiście musi być na nich pani, która bardzo nie chce być na tym zdjęciu. Widać po jej minie. Uuu. W środku to jest bardzo słodkie, bo w środku się znajduje ja jaśmin? Jaśmin po polsku. Znajduje się saszetka z jaśminem i o, bardzo ładnie pachnie. U, o, a tu jeszcze, bo poprzedni był czarny, a ten jest w kolorze skóry. Też czepeczek na naszą głowę. Tak. I pudełeczko jest puste, a w środku znajduje się karteczka z instrukcją, jak się opiekować tą peruką, jak się nią zajmować. A więc tak, wyjmuję z siatki naszą perukę. No włoski są po prostu przecudne, są genialne. Kiedyś miałam takie krótkie włosy i naprawdę super dają efekt. To jest takie lekkie ombre. Wcześniej nie zdecydowałam się na ombre. Tym razem jednak stwierdziłam, że będą i krótkie, i ombre, także wybrałam dwa w jednym. I co nas najbardziej interesuje w peruce? Oczywiście to, jak wygląda przód. Jak wygląda przód? Jest całkiem w porządku. Te włoski się nam ładnie ze skórą będą łączyły. Co jest super w tej siatce, prawie jej nie widać. Ona jest po prostu idealna dla jasnej cery. Tutaj się nam u góry ta peruka może trochę świecić, ale to wystarczy użyć trochę mąki, albo pewnie suchy szampon też by dał radę. I teraz oczywiście co? To co zwykle. Bierzemy nożyczki i tą siateczkę całą odcinamy.
I teraz co? Na pewno nikogo tym nie zaskoczę. Czyli będę wiązała moje włosy. Wiązu, wiązu. A później oczywiście spinam je spinką, ja przynajmniej tak lubię robić. Wiem, że zawsze robię to samo, mówię to samo w tych filmach, ale jest dużo osób, które się na nowo pojawiają, może czegoś nie będą wiedzieć, może się to przyda. I teraz wiesz, na co się jaram? Na tą czarną skarpetkę. Zawsze miałam je w kolorze właśnie jasnym, takim skórowym, ohydnym. A ta jest czarna. Jest czarna i to jest super. Więc otwieram. Wow, ale mam fajny, mam fajny rękawek. Dobra, teraz pytanie, jak mi się to zmieści na głowę. Ugh, nie. To jest najgorszy moment w zakładaniu peruki. Aha! O, to działa. Jej! Au, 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 au. W ogóle nie współgra z moimi e, paznokciami. Bierzemy to nasze cudo. Właśnie zapomniałam pokazać jednej rzeczy, może zrobię to teraz. Oczywiście jak wygląda środek. Środek jest zbudowany z prześlicznej koronki. Ma tutaj dwa, cztery grzebyczki. Oczywiście jest rozciągliwy, możliwość regulacji. <laughs> Oh Jesus. <laughs> Wyglądam jak biały murzyn. Oh serious. Ej, nawet fajnie. No ale słodko. Wow. Jak wyglądam w kręconych włosach? Kiedyś takie były, dopóki mi się nie spieprzyły. Wow, ale słodko. Okej, to ja idę tą perukę jakoś ogarnąć. Możliwe, że w tym grzebieniu dziwnym, takim dziwnym, o, z takimi kółkami. Może w nim chodzi o to właśnie, że on jest do kręconych włosów, do czesania krę... O, właśnie, no nie wpadłaś na to naprawdę, Justyna. On jest do, krę... do czesania kręconych włosów, żeby dalej były takie śliczne i kręcone, na pewno. To ja idę jakoś ujarzmić tą perukę, muszę się jakoś zobaczyć w dużym lustrze i wracam do ciebie za chwilę. A więc tak się prezentuje peruka z przodu, z przedziałkiem na środku. No powiem tak, że mam lekki problem z jej ujarzmieniem, bo jest tak gęsta. Jest po prostu, to jest chyba najbardziej gęsta peruka, jaką mam. E, będę się zastanawiała nad lekkim przycięciem jej, bo wydaje mi się, że jest lekko przydługawa, tak żeby po prostu nie zasłaniała ramion. Myślę, że ją nieco skrócę, ale te loki są genialne i mimo, że już tysiąc razy je przeczesałam, to nadal są lokami bardzo takimi e, gładkimi, e, utrzymują cały czas swój kształt. Jeszcze może pokażę, jak ona się prezentuje z boku. Tak? Mm. Włosy super się układają po prostu.
No i oczywiście można sobie ten włos przerzucić na bok. Ja myślę, że u mnie to lepiej o wiele wygląda na przykład na boku. Aczkolwiek myślę, że jak jeszcze sobie jakoś ujarzmię, nauczę się jak obsługiwać się z taką krótką peruką, bo jeszcze krótkiej peruki nie miałam. Peruka wygląda bardzo naturalnie. Wydaje mi się, że zaraz po białej i różowej peruce to jest chyba najlepszy mój zakup i chyba najlepsza peruka, jaką po prostu mam w swojej kolekcji teraz. I to by było na tyle. Jeżeli ktoś będzie za-, zainteresowany kupnem tej peruki albo innej z, ze sklepu uniwigs kropka com, to oczywiście nie zapomnij o kodzie S H dziesięć przez samo H na dwanaście procent zniżki. To by było na tyle. Mam nadzieję, że peruka się podobała, że nie kupiłam jakiegoś faila. No napisz mi w komentarzu, co sądzisz o tym i oczywiście zasubskrybuj, jeżeli tego jeszcze nie zrobiłaś. Wpadaj na Facebooka, Instagrama i Snapchata i widzimy się w kolejnym filmiku, który pojawi się już jutro. Trzymaj się, na razie. Cześć!